A ci, którzy oglądają każdy odcinek i piszą o nim negatywnie w mediach społecznościowych, a także tworzą filmy na YouTube, tak, cieszymy się, że też was mamy. To nie byłaby podróż przez Śródziemie bez kilku trolli po drodze. Czyżby ktoś tu nie trzymał ciśnienia? I na pewno już się domyślacie, że cytowane przed chwilą słowa to jest dokładnie to, co powiedziała jedna z osób związanych z projektem Pierścieni Władzy, dokładnie J D Payne, a więc jeden z showrunnerów całego tego genialnego, super doniosłego projektu. I ja przyznam szczerze, że jestem lekko skonfundowany, po cóż bowiem tak negatywny język i tak negatywne nastawienie, skoro Pierścienie Władzy odnoszą tak spektakularny sukces. Po co w ogóle odnosić się do tej garstki osób, które gdzieś tam krytykują, ponieważ na przykład nie podoba to im się, jak ten serial jest skonstruowany, jak odnosi się do Tolkiena, jak traktuje jego twórczość, a właściwie nie traktuje i nie ma do niej szacunku. Po cóż o tym mówić i po co w ogóle się do nich odnosić?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Nawet jeśli wszyscy ci źli krytycy uważają, że nasi dwaj wesołkowie, showrunnerzy, wzięli z Tolkiena tak naprawdę tylko nazwy własne i jakiś ogólny kształt historii, a cała reszta to ich taka radosna, wolna twórczość w tym świecie na podstawie świata wykreowanego Tolkiena, no to jakie to ma znaczenie? Co oni mówią? Po co zabierać głos w sprawie wszystkich tych ludzi, którzy wytykają te logiczne głupotki, te takie nieścisłości, albo to, że serial jest po prostu słabo napisany, ma kiepsko zarysowanych bohaterów, o aktorstwie oczywiście nie wspominając. No, jakie to ma znaczenie, skoro setkom milionów osób na całym świecie ten serial się podoba i oglądają? No cóż, może dlatego, że jest to tak naprawdę realnie bardzo mocny głos w dyskusji, albo że tych ludzi, którym to, co Amazon robi z twórczością Tolkiena, to jak Pierścienie Władzy wyglądają, najzwyczajniej w świecie się nie podoba i mają prawo zabrać głos, choćby nawet był on krytyczny, a w dużej mierze, w dużej mierze są to w ogóle merytoryczne, odnoszące się do tego, jak odcinki wyglądają, głosy. No a może chodzi o to, że tych krytycznych głosów, tych negatywnych głosów jest tak dużo, no, że dla Amazona, dla wszystkich tych, którzy przy tym projekcie Rings of Power pracują, staje się to po prostu niewygodne i faktycznie troszkę nerwy zaczynają im puszczać. No wcale bym tego nie wykluczył.
No ale zanim przejdziemy dalej, pełen cytat z pana J D Payne'a z wywiadu, który udzielił, bo jeszcze znajdzie się taki ktoś, kto powie, e, wyciągacie znowu z kontekstu słowa, a on pewnie w ogóle tak nie powiedział, to pewnie w ogóle nie o to chodziło. No to proszę bardzo. Drużyna musi dbać o siebie i tych, którzy ją wspierają, pamiętać, o co walczy. A kiedy widzimy, że miliony ludzi oglądają Pierścienie Władzy i reagują tak bardzo pozytywnie, to tak, właśnie o to chcemy walczyć. A ci, którzy oglądają każdy odcinek i piszą o nim negatywnie w mediach społecznościowych, a także tworzą filmy na YouTubie, tak, cieszymy się, że też was mamy. To nie byłaby podróż przez Śródziemie bez kilku troli po drodze. Nie, no naprawdę, to ręce opadają i chyba sobie usiądę. No, od razu lepiej. A tak się składa, że w końcu mamy na czym wygodnie siedzieć. Dostaliśmy do testów gamingowy fotel marki Symino, która jest, no powiedzmy, nawet takim partnerem tego odcinka. Można tak to nazwać. Fotele są super wygodne, mega regulowane, dobrze się na nich siedzi, fajnie podpierają kręgosłup. A co najważniejsze, z takiego krzesełka, z takiego fotela możecie także wy skorzystać. trzydzieści pięć procent zniżki, link w opisie, kod w opisie. Wydaje mi się, że te trzydzieści pięć procent to jest całkiem niezły upust. No oczywiście, jeśli ktoś takiego krzesła potrzebuje. My potrzebowaliśmy, no bo faktycznie niektórzy nam mówili, ej, czemu na stojąco nagrywacie? No to teraz mamy super miejsce, gdzie możemy nagrywać w pozycji siedzącej. No ale hej, to wcale nie jest tak, że to jest pierwszy taki głos pana Payne'a w kontekście tego, że ktoś ośmiela się mieć odmienne zdanie na temat Pierścieni Władzy, że ktoś mówi, kurde, no nie podoba mi się to. Tam są głupotki, nie ma tam za bardzo Tolkiena, logika mija się z prawdą na każdym zakręcie. No i tak średnio mi to podchodzi. To, to nie, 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 tak nie wolno. Pan J D Payne jest bardzo wyczulony na taką krytykę, co udowodnił już ponad dwa lata temu. Duch Tolkiena polega na tym, że różne narody, które sobie nie ufają i wyglądają inaczej, znajdują wspólną płaszczyznę porozumienia i dokonują wielkich rzeczy. Tego właśnie ducha staraliśmy się zaszczepić w każdym pojedynczym przecinku i kropce w serialu. No a po tym mocno kabaretowym wstępie pan Payne odniósł się już bezpośrednio do tych, którzy ośmielili się to krytyczne zdanie w jakiejkolwiek formie komentarza, filmu, podcastu wyrazić. To, że nasza wizja była obraźliwa dla ludzi i rozwścieczyła ich, jest to dla mnie bardzo trudne do zrozumienia. Czego oni bronią? Nie rozumiem, jak ludzie, którzy mówią takie rzeczy, myślą, że walczą o dobro. Jest taka scena w siódmym odcinku, w której Galadriela mówi, że każda wojna toczy się od zewnątrz i od wewnątrz. Nawet jeśli walczysz o coś, co uważasz, że jest dobre, to jeśli robisz coś złego w tej walce, to także stajesz się zły. Nie rozumiem, jak ludzie, którzy mówią takie rzeczy, myślą, że walczą o dobro. To jawne zło. No i jak się okazuje, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niewiele się u pana Payne'a zmieniło, niewiele w przypadku Pierścieni Władzy się zmieniło. Jest krytyka, musi być kontra, musi być atak. Więc jestem zaskoczony? No chyba finalnie nie, ponieważ to nie jest tak, że ktoś tam siedzi sobie na tych rubieżach internetu i trzaska jakieś filmiki, albo nagrywa jakieś obraźliwe podcasty, albo tam w komentarzach, gdzie tylko się da, ciśnie. To nie jest tak, że to jest zdanie kilku osób na świecie. I im się nie podoba i to są trolle, które spotykamy zdaniem Payne'a po tej swojej drodze po Śródziemiu. Nie, no tych krytycznych głosów jest sporo, ale nawet zostawiając je z boku, to najważniejsza jest kwestia tego, jak ten serial jest odbierany. A już w poprzednim filmie mówiliśmy o tym, że oglądalność Pierścieni Władzy, nie tylko w kontekście tego, jak one wyglądają teraz, ale szczególnie jak to wygląda w odniesieniu w relacji do pierwszego sezonu, gdzie ta oglądalność jest sześćdziesiąt trzy procent niższa. Więc to mówi samo za siebie, plus historia tego typu, że w niektórych momentach życia serialu Pierścienie Władzy są gorsze od Akolity. No a to już jest obelga absolutnie największa. No bo gdyby spojrzeć na analogiczny czas życia seriali, mówimy o drugim sezonie Rings of Power, to pod względem milionów minut oglądalności na platformie Pierścienie Władzy wypadają gorzej od Akolity.
What?
A o tym, jakim Akolita był serialem, chyba nie trzeba przypominać. Mamy o tym kilka materiałów na kanale, możecie śmiało sobie wrócić, obejrzeć, posłuchać, co właśnie o tej superprodukcji ze świata Star Wars mówiliśmy, a mówiliśmy raczej krytycznie, więc no to porównanie też tutaj wypada na niekorzyść Rings of Power, no ale tak, to trolle, które krytykują, są najgorsze. I szczerze powiedziawszy, czekałem na ten moment, kiedy komuś puszczą nerwy, kiedy się znowu odniesie w taki sposób, jak to się działo chociażby w przypadku Akolity, gdzie kiedy pojawiała się krytyka, kiedy wytykano nielogiczności, nieścisłości, e, taki powiedzmy atak na cały lore e, Star Warsowy, to oczywiście od razu były kontry z jednej, drugiej strony, że wiadomo, bigoci, rasiści, ta zdarta płyta, o której mówiliśmy już nie raz, tu to oczywiście się jeszcze nie pojawia, więc okej, powiedzmy, że na razie to jest scenariusz taki miękki, Ale widać, że jest tam już trochę stresu, widać, że jest trochę takiej niepewności, widać, że jest zdenerwowanie tym, że kurde, drugi sezon, no niby coś poprawiliśmy, miało być lepiej, a ludziom się wciąż nie podoba. No to o co chodzi?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
No chodzi o to, że pan Payne i McKay są po prostu słabymi showrunnerami, napisali kiepską historię, to jest ich pierwszy, tak naprawdę pierwszy porządny, wielki projekt za ogromne pieniądze z wielkiego świata. Wiadomo, kiedyś Star Warsowe historie jakieś mieli, czy Star Trekowe, ale to tak naprawdę się nie liczy, bo tutaj mówimy o wielkim świecie, o wielkiej platformie, o, o czymś, co mówi cały świat i schrzanili to. Napisali to kiepsko. Ten serial jest raz, że jest nudny, dwa, że nie trzyma się kupy, no a o zgodności z Tolkienem, z całym jego kalendarium i światem, to już nawet nie ma co wspominać. No i jestem ciekaw, jak wy się do tego odniesiecie. Czy faktycznie uważacie, że tam już są powody do niepokoju i to takie znaczne, bo gdzieś tam kuluarowo pojawiają się takie plotki mniej czy bardziej pewne czy sprawdzone doniesienia, że to wcale nie jest tak, że te pięć sezonów, które sobie Amazon zaplanował, to jest pewnik i zobaczymy. Pewnie po drugim sezonie zostaną podliczone zyski, straty finansowe, oglądalnościowe i Amazon pewnie będzie tam decyzję podejmował, aczkolwiek uważam, że trzeci sezon jest pewny, bo tu akurat platforma się nie podda i będzie to kontynuować. No a w tym materiale to już wszystko. Żegnam się z wami. Przypominam, w opisie filmu jest link, jest kodzik na fajne rzeczy, gamingowe krzesełko. Jeśli was interesuje, trzydzieści pięć procent zniżki. Wydaje mi się, że jest to więcej niż uczciwa propozycja, o ile oczywiście macie taką potrzebę i chcielibyście skorzystać. No a teraz to już wszystko. Żegnam się z wami, zapraszam do komentarzy, wpadajcie na nasze kanały, dajcie suba, dzwoneczek, co tam tylko się da, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, które już niebawem na naszym kanale. Cześć!